Hej, witajcie na kanale Kwasior Official. Dziś spełniam waszą prośbę. Kwasior, cóż to za bestia stoi pod plandeką? Kwasior, co to za terenówkę tam trzymasz? Kwasior, pokaż w końcu UAZ-a. Dobrze, już pokazuję UAZ-a. Zdejmiemy z niego plandekę, bo tam się chowa przed deszczem, garażu jeszcze nie ma, ale jest w planach. Wsiądziemy do niego, spróbujemy go wierzgnąć i pojedziemy w świat. Także zapraszam na odcinek, ale najpierw zanim to wszystko, trzeba UAZ-a spod tej plandeki wydobyć i trochę tam ogarnąć, bo no nie ukrywam, że się lekko gościu zastał. Dobra, w miarę ogarnięte, w bagażniku zostawiam kinetyka, gaśnicę. A to wszystko to będę musiał tym miotłą i karcherem. Takie uroki stania w lesie, bez garażu właśnie, pod plandeką. Dobra, spróbujmy go odpalić, zobaczymy co on, czy się odezwie. Ssanko. O, lampka jest, dobra. No, spróbujmy. No nie bardzo, włączymy mu paliwo. O, coś lepiej. O, <laughs> no nie wierzę! <laughs> Działa, działa pięknie! Ale słuchajcie, musimy go wyłączyć. Paliwem coś śmierdzi, a właśnie, tam leży pompa paliwowa. Tutaj są te świece żarowe, fasola, nóż. Pompa paliwowa jak w killerze. Muszę je wymienić pompę paliwową. Przypomniało mi się przecież, że ostatnio była awaria pompy. Jak go odpaliłem, to strasznie było czuć benzyną. Zajrzałem pod samochód, a tam kap, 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 kap. Otwieram maskę, uszczelka na pompie paliwowej poszła. Gdzieś tam poczytałem na forum, że miast wymieniać tą uszczelkę, to dużo prościej całą pompę. To jest tam wydatek, nie wiem, kilkudziesięciu złotych i jest. Także mam pompę przecież, haha, ona tam leży. Otwieramy machę, wymieniamy pompę, ale odpalił, ale się cieszę, jestem po prostu w szoku, nie? Ile on tu stał? Od zimy? No, jakoś takoś. Dobra, wymieniamy pompę, co? No i jak tak odpala, świec żarowych chyba wtedy nie trzeba wymieniać. Jak tak pięknie odpala gratuś, no to można by tym gratusiem się gdzieś wybrać chyba, co? Ha? Dobra, robimy pompę.
Tak prezentuje się maska, to jest mega patencik. Cyk, żaróweczka, cyk i możemy sobie nocą działać. Silnik wołgowski, jeszcze oryginalny, ha, ha, ha. Filtr powietrza olejowy. Czyściłem go jakiś czas temu, a tam rzeczona pompa paliwowa, która się zepsuła. Będę musiał wymienić. Tutaj, o, ta uszczelka poszła. Tu jest duża, a tu jest mała uszczelka, węższa, ta węższa poszła. Także odkręcam tutaj te rurki, tam w środku pompę. O, tu ręczna dopompowywacz i wymieniamy cały element. A pompę mam tutaj. O, pompa, cyk. Pompa paliwowa. Ale ja nie umiem po rosyjsku czytać. Bardzo chciałem się nauczyć. Może kiedyś będzie mi dane się nauczyć. Cyk. No, zobaczcie. Jest. No dobra, trzeba będzie zobaczyć, jak to zamontować. Tą uszczelkę tutaj też mam. W ogóle jak będziecie kiedyś wymieniać pompę paliwową w łazie na przykład, to pamiętajcie, że w zestawie do niej nie ma dołączonej tej uszczelki. To jest tam koszt kilku złotych, ale no bez tego nie damy rady, nie? A na starej uszczelce nie będę tego robił. No dobra, no to działamy. O, a tak wygląda UAZ od spodu, proszę. A całkiem zdrowo wygląda, nie? Tu się deczka poci, ale to dobrze, to znaczy, że jest olej. Może jakby się nie pocił, to znaczy, że oleju nie ma. No, dawaj śrubeczko. Kurczę, śrubka, podkładka, żeby tego nie zgubić teraz. Dobra, odkręcę tą. Wyjdę, odkręcę tą, bo boję się, że jak odczepię pompę, to może na mnie... A może mnie paliwko oblać. A tu co? A tu ta uszczeleczka też chyba po dupie dostała. W ogóle to obawiam się, że tu nie było uszczelki, tylko ktoś po prostu tym takim silikonową poleciał. Dobra, zaraz zobaczymy. Dobra, plan jest taki. Pompa wyszła, udało się ją wykręcić. Ale tutaj przewody też są sparciałe, zobaczcie. Jest nieszczelność. W tym na dole to nie wiem. Za cholerę to nie chce się odkręcić. Tutaj ani z jednej... O, wyszedł sam. No proszę, widzicie? A tak wcześniej to nie chciał wyjść. Aha, no dobra, no to spróbujemy jeszcze tylko drugi. Może też uda się, żeby wyszedł, ale fajnie. Dzięki za pomoc, nie? <laughs> Bo jak sam próbowałem, to nie chciał wyjść. <laughs> No widzicie? Tutaj jest nieszczelność, także utnę go w tym miejscu gdzieś. No najlepiej byłoby wymienić całe te przewody, no ale z drugiej strony sam przewód tutaj jest zdrowy. O, ono wychodzi z pompy paliwa i tutaj do filtra sobie leci, nie?
Dalej z filtra, pyk, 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 do gaźnika. Ale dobra, nie o tym. Spróbujemy jeszcze to odczepić i zabieramy się za odkręcanie tych tutaj, nie wiem co to jest, jak to się fachowo nazywa. Łączników. Łączników kolankowych, o. Pierwsza odkręcona. Zobaczcie, gwint był uszczelniony pakułami lnianymi. Ja mam natomiast taśmę teflonową, ale nie wiem, mam też pakuły lniane. To co myślicie, co użyć? Idziemy old school, czy nowoczesność w domu i w zagrodzie? Nie wiem, chyba... No jak ten osioł, nie? W jednym miał owiec, w drugim siano i nie mógł się zdecydować, zdecha, a ja <laughs> nie naprawię nic w końcu. O wiem, jedną zrobię na pakuły, a jedną zrobię na taśmę tą teflonową. O, i będzie kompromis. Elegancio. Kolanka przykręcone, tu uszczelnione taśmą teflonową, tutaj oldschoolową lnianą pakułą. Uszczeleczka przygotowana, uszczelka w żelu również. I czyścimy tam na dole. Kręcimy i można odpalać furę. Czyli tak, pompa wymieniona, płyn wlany, wszystko poszło bez żadnego problemu. Spróbujmy obudzić tego naszego zaspanego, ała, przyjaciela. Ssanko. Tutaj są dwie pozycje, paliwo i gaz. Spróbujmy go odpalić na paliwie. O, o, a nie. No spokojnie, przyjacielu, nigdzie nam się nie spieszy przecież. O, może być słabo. Spróbujmy go na gazie odpalić. No na gazie jakby lepiej, nie? Damy ssania.
Dobra, nie idzie. Dobra, na Old Spice'a próbujemy. Ostatnia deska ratunku. Samostart się skończył. Nie da rady. Za słaby akumulator. UAZ jest rozładowany. Nie wiem, czemu nie chcę odpalić, bo jak sami widzieliście, za pierwszym razem ładnie dygnął. Nie powinien się na mnie obrażać, przecież wymieniłem mu pompę, nie? Zanim naładuję akumulator, przypomniało mi się, że w UAZie pod siedzeniem jest korba, czyli awaryjne polowe odpalanie, gdy zabraknie ci prądu. Przyznam szczerze, że nigdy w życiu tego jeszcze nie robiłem. Zasadę znam. Kluczyk musi być przekręcony na pozycji tej takiej startowej. Trzymamy korbę chwytem małpim, czyli nie w ten sposób, bo może urwać palec, tylko o, tak i kręcimy. Ło! Prawie. Jeszcze raz. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Kurde, ależ to ciężko idzie. No, przyjacielu. Jak się kręci korbą, to trzeba tak zerwać mocno. Tak słyszałem. <laughs> O panie. O! Odpala. Popracuje sekundę, dwie i gaśnie. Coś z paliwkiem jest. Może źle przewody podłączyłem do pompy? Nie, no dobrze. To nie wiem. Może jest układ zapowietrzony? Dobra, próbowałem UAZ-a odpalić na klemy. Przyczepiłem do innego samochodu, ale był beton. Więc pożyczyłem sobie akumulator z Żuka. No i sprawdźmy teraz, jak na nowym akumulatorku. Znaczy nowym. No na starym, ale dwa razy potężniejszym niż tamten. To zadziała. Jest na paliwko. Jest sanko. Kręcimy. Odpala, ale gaśnie, jakby paliwa nie dostawał, nie?
No i od razu jest dead. O co może chodzić? Dobra, przełączmy na gaz. Może na gazie odpali, tak jak za pierwszym razem fartownie. O, ładnie. Idzie. No dobra, czyli coś musi być z paliwkiem. <clears throat> Bo jak przełączymy z powrotem na paliwo, to ciekawe, czy się zdusi. Ssanie mu podamy. No ciekawe, czy go zdławi, bo gaz wyłączony jest. Chyba że... O. Zdławił go. Aha, czyli coś z paliwkiem. Gaz. UAZ sobie gra delikatnie. Jak widzieliście, nie dostaje paliwa. Nie wiem, pompa paliwowa wymieniona jest na nową. Piszcie proszę w komentarzach, jak mogę dalej sprawdzić, gdzie jest jakaś blokada, nie wiem, nieszczelność, co tam nie działa. Nieszczelności nie ma, bo nic nie kapie. Co może nie działać, że tego paliwa on nie dostaje? A póki co bardzo się cieszę, że wreszcie odpalił i rozruszam trochę staruszka, przejedziemy się na gazie gdzieś tutaj po okolicy. Chodźcie, zapraszam na przejażdżkę.
Zadrżało w posadach od tęcz i zawieruch. Z drogi idzie poeta, niebiański wycieruch. Zbój skryty, obłocznik, ze światem na noże. Nic się przed takim uchować nie może. Rad Boga on wmodlić do grobu, zwłaszcza gdy snu prawem zmory z zajarów przywłaszcza. Widziano w dzień biały tego obłąkańca, jak wierzbę z nad rzeki porywał do tańca. Żona jego żegnając los znakiem krzyża, pełna lęku na palcach próbuje się zbliżać. Giniemy, dzieci nasze w nędzy i w rozpaczy. I wiadomo, że jutro nie będzie inaczej.
Pod tym samym niebem, z drugiej złudzeń strony, znawca słowa Bóg płynie, w poetę wpatrzony. Widzi jego niezdolność do zarobkowania.
Jesteśmy w lesie, na rozstaju dróg i spójrzcie, znowu głazy. To, co wam mówiłem kiedyś. Dawniej była taka tradycja, że pieszy szedł z kamieniem i na jednym ze skrzyżowań właśnie kładł kamień, gdzieś tam po drodze brał następny i kładło się na kolejnym. To jest starodawny GPS. Mówiło się na przykład na pierwszym kamieniu prosto, na następnym kamieniu w lewo dojdziesz do wioski. I to jest spuścizna tych tradycji, a teraz maluje się właśnie na tym oznaczenia na przykład szlaków turystycznych, w tym wypadku pieszych. Jedziemy! My na pierwszym kamieniu w prawo i przez las. Staniemy sobie tutaj i opowiem coś o skrzyni biegów. Aby ona była mniejsza, prostsza w konstrukcji, lżejsza, łatwiejsza w naprawie, mieściła się tutaj, <clears throat> to jedynka i dwójka nie mają synchronizatorów, trójka i czwórka już wskakują normalnie. Ale żeby z jedynki wrzucić na dwójkę, to musimy wskoczyć na jedynkę. Aha, o, ale to jak mi UAZ pozwoli. Dobra, dzięki stary, dzięki. Dzięki. Jest jedynka i teraz, żeby wrzucić na dwójkę, to musimy wcisnąć sprzęgło, wyskoczyć, puścić sprzęgło, wcisnąć sprzęgło jeszcze raz i wtedy dopiero można, jak UAZ pozwoli, wrzucić dwójkę. Trójka i czwórka, jak mówiłem, wskakują już normalnie. Tutaj <laughs> nie ma żadnego problemu. Żeby natomiast z trójki przeskoczyć na dwójkę, to trzeba zrobić tak zwaną przygazówkę. No, ale to już wyższa szkoła jazdy. Jak opanujecie te biegi, pach, pach, wchodzą bez problemu. A my w lewo. Juuu! Ale błotko małe. Widzicie? W środku lasu bruk. To była dawna przedwojenna droga. Jedna z główniejszych w zasadzie, łącząca dwie mieściny. A widzicie? Taka wąziutka. Dawniej tak podróżowano właśnie. Wozami konnymi, pieszo. A dookoła mogli czaić się zbójcy.
Ua, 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 u, ha.
Tam już na wieki.
Расцветали jabłoni gruszy, поплыли туманы над рекой. Wychodziła na brzeg Katiusza, na wysoki brzeg kruтой. Zmora, przywitaj się z widzami. Tutaj masz kamerę, zobacz, powiedz cześć. Powiedz cześć po koziemu. Pojeżdżone, UAZ zgaszony, trochę martwi mnie ten brak paliwa. Piszcie proszę w komentarzach, co to może być, o co chodzi. Ja też spróbuję poszperać, poszukać. No i co? No i nic, idę sadzić ogórki. Za mną działeczka. Widzicie, palik od ogrodzenia. Tam działeczka będzie. Muszę posadzić ogórki. Bo do gruntu bezpośrednio wysiewam nasionka. Nie, Zmora, ty mi potem wszystko zjesz, zaraz się zerwiesz z łańcucha. Kupiłem, słuchajcie, jeżyny i malinę czarną, po 4 donice. Piękne, ładne. Już miałem sadzić, a proszę, proszę. Pokaż ty się, pokaż ty się wszystkim. Ta rozbójnica oto się zerwała, buch, zerwała się, buch z łańcucha, buch z łańcucha i wszystko zżarła, nie? A to nawet się nie wkurzałem, no bo takiej natura tej kłezy, nie? Ja posadzę z działeczka, ty wszystko zeżrzesz, potem się zerwiesz z łańcucha i nie będzie ogórków, dyni, nic nie będzie. Trzymajcie się, przyjaciele, do zobaczenia. Nie, Zmora? Nie, Zmora? Powiedz do zobaczenia, do zobaczenia. I tak ci wszystko zjem. I tak ci wszystko zjem.